Hej, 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 z tej strony Zosia i Megi. Dzisiaj mamy trening skokowy z Gabi, skokowo-drążkowy. Gabi, pokaż. Gabi mi prowadzi trening. Gabi <laughs> mi prowadzi trening. No. W ogóle nie wiem czemu, ale mam normalnie matching. Patrzcie, różowy, różowy, fioletowy, fioletowy. No i ona jest taka. To jest matching. No. I ustaliłyśmy, że będzie wszystko po jednym kole, tak? Dobra.
Oprócz galopu. No to stęp jedno koło.
Najeżdżać kusem potem na drągę?
No. A to tak omijaj tamto akurat.
Które?
Te skoki. Pamiętaj o nadgarstku, ty idziesz o tak. Tak masz jechać. Tak o. Teraz na wszystko najeżdżasz. Robisz kaczkę. Kaczka dalej. <laughs> Co to było?
Zła odległość. <laughs> Powinny być dwa kroki, a jest ile? Raz.
Słuchajcie.
O, żyję! Jeszcze raz. Ale nie oddawam. Drugą stronę. Nie, nadal to samo.
Tak.
Dobra.
Dobra, koło stępa i tu galop.
Jesteś królem miniaturek. Jakby co, to prawie wszystkie miniaturki, które mam na filmach, robi mi Gabi.
I oni wszystkie.
Prawie wszystkie, powiedziałam.
To się dzieje? Dobra, galop. Już i na TT.
Co to było?
Nie wiem. Mój Boże, zmęczyłam się. Dobra. Trochę odpoczynku, a ja wam trochę poopowiadam. No. No to tak. Na TikToku pisaliście mi, czemu w ogóle nie jeżdżę na Megi, ani nie wrzucam jakichś rolek na TikToka. No to już wiecie czemu. Z tego jednego powodu. Nie jeżdżę na Megi, bo Megi jest ciężka. Jest naprawdę mi ciężko jeździć. Tym bardziej skakać, a jak ona skacze ze mną 60, to widzicie, jaką mam już zaduchę. No, my sobie idziemy z Megi. <laughs> Mogę tak mieć. Łaciu, łaciu. Megi. Jakby co, to nie hejtować. Hop. Jezus Maria. Ja wytrzymaj lepiej, bo ja się zabiję kiedyś.
Być raz, dwa, trzy, hop. Jedź galopem już! Kaczka! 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 Raz, dwa, trzy, hop. Jezu, ty robisz tak.
Moje
Z kontentu będzie hejt.
Co?
Z kontentu będzie hejt.
Dobra, zrobimy jedną przeszkodę w trawie. Jedź, koń. Skakać już tą trawiastą?
Co?
Skakać trawiastą?
Dobra.
O mój Boże, co ja zrobiłam? Miałam bardzo zły najazd.
Nie wytrzymam.
Spróbuję to ładnie najechać.
Czekajcie chwilę. Jeden. Do tej przeszkody daj.
Co to było? Megi?
No weź ty ją łopatką mnie. <laughs> Ty nawet nie wiesz, co ty zrobiłaś.
Ała! <laughs> Mój nadgarstek! Ała! Naprawdę boli.
Słuchajcie, prawdopodobnie będzie, że będzie to koniec, ale nie wiem. Ej, bo to 7 minut trwa.
Super. Mogę wam pokazać, jak to wygląda.
<laughs> Ale dziwna foto.
Jest trochę bardzo czerwone. No i chyba na tym skończymy mój film. Jeszcze rozprężę Megi i to będzie koniec. Pa!
Pa.